Ten sezon był niezwykle ciekawy. Tytuł mistrzowski rozstrzygnął się dopiero w ostatnim spotkaniu pierwszej ligi. Śródmieście A wyprzedziło o włos Kruczki. Na trzecim miejscu zmagania zakończyli Szpilmacherzy.
W ostatnim meczu Śródmieście grało z zespołem Krasików. Dla tych drugich to nie było znaczenia, bo już mieli byt ligowy, też mieli raczej szans na awans, natomiast Śródmieście minimum remis. No i wbrew pozorom jedni i drudzy walczyli na boisku, Krasiki nie odpuszczały. No ale mecz jak zwykle wygrało Śródmieście, tak niektórzy mówią. Natomiast oczywiście liderem w całym zespole był jeden zawodnik, czyli Tomasz Rudolf.
Warto wspomnieć o tym zawodniku, bo dla ligi i swojego zespołu jest niczym Leo Messi dla Barcelony i La Liga. W tym sezonie były piłkarz Śląska Wrocław zdobył aż dwadzieścia dziewięć bramek. Ciekawie było w rywalizacji o medale, ciekawie jednak także w batalii o pozostanie lub awans do najwyższej klasy rozgrywkowej Spartana.
Dwa mecze barażowe były przewidziane. Odbył się jeden. Fidasz już w poprzednim sezonie również walczył o utrzymanie w pierwszej lidze, no i w tym roku również. Walczył z tym rewelacyjnym zespołem F C Call Center, który jeszcze niedawno grał w Pucharze Ligi. Jednak pierwszoligowcy wypunktowali drugoligowców i po prostu zostają w pierwszej lidze. Natomiast drugi mecz nie odbył się ze względów formalno-regulaminowych. No nie doszło do skutku, no i w związku z tym w przyszłym sezonie liga będzie po prostu poszerzona.
Zacięta walka o tytuł, zacięta o grę w pierwszej lidze to jednak nie wszystko. Sensacyjny przebieg miała walka o Puchar Ligi. Do finału awansowali bowiem drugoligowcy F C Call Center Intergalactica. W decydującym meczu jednak przegrali po karnych z Empower.
Mnie osobiście jako kibicowi na przykład to najbardziej podobają się mecze pucharowe. Dlaczego? Zawsze musi być wynik, rozstrzygnięcie. Często wiele meczy kończyło się karnymi, a to są emocje. Też w tym finale Empower to znany, dobry pierwszoligowy zespół, zresztą zdobywca Superpucharu. No i rewelacja F C Call Center, młodzi chłopcy drugiej ligi. Też ten finał miał swoje emocje, dramaturgię, remis jeden jeden i karne. Do tego jeszcze taka grupa kibiców, ponad sto osób, na takiej amatorskiej lidze to rzadko się zdarza.
Areną wszystkich spotkań amatorskiej Ligi Piłki Nożnej Spartan Cup był stadion przy Krajewskiego we Wrocławiu.